Cześć wszystkim, ja jestem Ziutka, jest ze mną Miły,
Cześć.
Miły.
Anelin,
Cześć.
Siema.
Cześć.
Radzio
Siemanko.
i Oliwka.
Cześć!
Czy mnie słychać?
Tak.
Jesteście...
Ta normalna.
Tak, słychać, słychać.
Tak, cię
Aha.
To jest ta naj, najnormalniejsza.
No i to jest kolejny odcinek naszego survivalu na piątkę. Dzisiaj pokażemy wam nasze, no niektóre, skoń-, niektóre skończone, niektóre nie do końca domki. Więc co, ruszamy?
Tak, ruszamy. I kogo zaczniemy pierwszy domek?
Pokazywać?
Po drodze będzie miły pierwszy, nie?
Twój, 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 bo
Miły.
Chyba tak.
twoja to willa.
Ale pójdziemy po drodze i tak po drodze będzie miłego domek.
Czyli będzie ziutki i oliwki, oli, miłego i oliwki, dobra.
No.
Czyli mój na końcu.
Ja.
Je, yeah, jak jestem szczęśliwy. Zawsze o tym marzyłem.
<laughs>
Czekajcie, ja najpierw muszę trafić do domku.
No, idź dobrze, to idź tędy.
Dobra, już wiem gdzie jest. Poznaję tą krowę.
Tutaj.
Ona tu wcześniej łaziła.
Yy, to są trzy krowy, cztery, pięć, sześć.
Właśnie. Są różne krowy.
No, ale jedno, je,
Tutaj tam ma...
Dookoła krowy.
jedna ma więcej łatek.
No wiecie, miły to jest ten.
Jedna ma trochę...
Więcej cycków.
No.
Miły, miły łatki im liczył. Boże, mi się czanki nie ładują w ogóle.
Ojoj.
No to jest rzeczywiście
Ale nie wymawiaj
Au.
lekkie, lekkie.
słowa cycki, bo Oliwka się zawstydzi, bo ona nie ma cycku.
Przepraszam.
Yy, mi
<laughs>
Oj
Się coraz
się nie wydaje, żeśmy
tam, oj tam.
drążniej ten temat.
tędy przechodzili.
Tak, dobrze, jesteśmy już.
<laughs> Mi się nie wydaje. Aha, dobra, widzę na minimapie miłego.
Tak, jesteśmy. Oto moja hacjenta.
Oto miłego.
Oto moja hacjenta.
To miły, oprowadzaj nas.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak, ktoś tu się WorldEditem ładnie pobawił, ale nieważne.
Kobel ci wystaje.
Yy, tak, to jest moja hacjenta, wełnę...
Ale żeś teren wyrównał.
Oj, trochę to.
Boże.
I to ręcznie. Wszystko ręczna robota.
Tak, tu jest miłe.
Ścieżka z żwiru.
Zapraszamy, zapraszamy.
Ścieżka z gravelu.
Niestety, niestety dzwonek nie z...
Pełen organ.
Niestety dzwonek nie zrobiony, bo ponieważ nie mam redstone'a.
Brakuje kilku rzeczy.
Tak, witamy. Zapraszamy, zapraszamy. M T, M T V Cribs.
Tak, yy...
To jest korytarz, tu jest
Minecraft.
Twarda ta sofa.
salon, jadalnia,
Twarda sofa.
Coś tak pusto
spa,
Masz, masz mało
tutaj mi się wydaje.
Ikea.
tutaj, tak ci to twarde.
Nie poruchasz.
Ikea! <laughs>
Tutaj, tu nawet nie wchodźcie.
Creeper! Ty masz creepera w piwnicy!
Oj, radzi.
Ta, tu są pustki.
No, ale...
Miły, ty masz creepera w
Masz
Co?
piwnicy!
creepera w piwnicy!
Yy...
Gdzie ja mam creepera w piwnicy?
Creepera masz w piwnicy!
Creeper, gdzie?
No cześć, cześć Heniek.
Gdzie?
Heniek. Ua? Ua? Au.
No i po Henku.
Te, ale dużo ci
Ojoj.
Pewnie pół domu.
rozwalił. Uważaj, bo dużo ci rozwalił.
Ja widzę tylko dwie
Oj tam.
Oto by było koniec
kratki dziury, nie?
Ja to, na,
domek
O to mi chodziło.
ja to naprawię.
Nie, akurat dziura na...
Ja to naprawię.
A akurat mam kwiatka. Żegnaj, drogi przyjacielu. Suru.
Ja ci dirta rzucę.
No weź wyrzuć tego kwiatka.
Ojo.
A ja odrzucę rzeczy miłego, które cały czas mam.
Y... No.
<laughs>
Mam dwa piece.
Amen.
O, miły.
A...
Pogrzeb miłemu. O,
Zmartwychwstał.
Cześć.
<laughs>
Miły jest nieśmiertelny. Chuck Norris normalnie.
Tak.
To, to, to nie
Jak no?
może być Chuck Norris wpadł.
Creeper wysadził miłego, to miły wysadził Creepera. Tak, tu jeszcze nie zakończone, tam nie wchodźcie, tam jest jakaś
Właśnie, bo sprawdzamy co w skrzynkach.
No
Szpara.
dziur.
weź, nie mogę wyjść.
Dziura.
Ja sprawdzam co w skrzynkach ma, nie?
Zamknąłem.
O, w ogóle.
Lodówki nie ma, to muszę... I znowu coś wybuchło. Lodówki nie ma, to muszę skrzynki posprawdzać.
Sio, sio.
O, pożyczę sobie dwa jedzonka.
Kiedy jesz glinę?
Dobrze. No to by było chyba na tyle z mojego domku.
Właśnie. Przydałoby się jedzonko. To do mnie pójdziemy, ja sobie od siebie jedzonka.
Domek oczywiście będzie jeszcze bardziej rozbudowany.
A teraz wy...
Tak, domek fajny, fajny, fajny.
A to, co widzicie, to, co widzicie już u mnie, to jest domek, znaczy któraś ściana domku Cyberradia, bo mi się czanki nie ładują, tylko ścianę widzę. O, a to jest domek Ziutki, idziemy do
Ty, a nie wiedziałem, że tutaj masz taką podłogę, yy, taki sufit tam.
No widzisz.
No, no widzę.
Tak, tu jest mój domek.
A dobra, nie idziemy.
Zaskakujące, nie?
Jeszcze nie skończony, będzie
Tak,
Dobra, Ziutka.
jeszcze przerabiany.
idziemy do ziutki. Idziemy do ziutki, ziutki.
Dobra.
Idziemy do
Widać, drzwi
Ziutki, ziutki.
ziutki, idziemy do ziutki,
Widać
brakuje, ale w
idziemy do
skrzynki.
środku prezentuje się tak.
ziutki, ziutki.
Tutaj mamy taki lekki...
Ziutka, gdzie tam drzwi?
Brakuje...
Najważniejsze jest to, że ty masz skrzynki na dworze.
O Boże, ja się boję mojego, mojego szałasu.
Jak ty możesz mieć skrzynki na dworze? O, balkon.
A tu mam taki szklany balkonik. Na wodospad widok.
Gdzie?
Tu widzicie super widok.
Ładny.
Co ty opowiadasz, że brakuje drzwi, jak ty nie masz łóżka?
Ale wyrąbisty.
Najważniejsze.
Podwójnego zwłaszcza.
Mm.
Ej, chociaż w sumie miękki
No.
I skrzynki.
dywan.
I skrzynki.
No jak już mówiłam, tutaj będzie
Miękki dywan. I...
A miękki dywan.
jeszcze trochę przerabiane, bo to są dopiero, no, początki, nie mam skończonego.
To są początki.
Będę jeszcze dużo przerabiać.
Gra wstępna.
No.
Czemu mi się czanki nie ładują?
To są dopiero początki.
Masz węgiel nad domem.
Bo ty jesteś, bo ty jesteś nieładujący się chunk.
Jezu, ale porównanie.
<laughs> Tak.
Ale z ciebie nieładujący się chunk. Chyba cię popikselowało.
Tutaj,
Oj.
Ło!
tutaj jest domek Radzia.
No. Tak.
O, od razu mi się więcej
Teraz do
Z
czanków ładuje.
tutaj idziemy.
guzikami, które Aneli, Anelin bodajże dusił, bo myślał, że to są dzwonki.
Tak.
Tak,
<laughs>
No, myślałem, że to nie wyglądają jak
to jest dzwon.
Bardzo fajna, przestronna chatka.
człowieku.
Mała, skromna chatka.
Duża chatka.
Oj tam.
Dobra, podkabluję. On jedyny
No tak.
Tak, skromna chatka.
na game modzie ją robił.
Ja na gamemodzie, człowieku, weź się podrap.
Gej modzie.
Drzwi moje, to są moje drzwi. Ja, ja je postawiłem w ten sposób.
Weź się podrap.
Ja je postawiłem w ten sposób. Drzwi są mojego autorstwa.
I chyba salonik.
Nawet podpisane.
Gdzie?
Tak, ja je tak specjalnie postawiłem.
O Jezus.
Ty, tyle drzwi, a Oliwka nie umie wejść.
Jezu! No weź, ja przed chwilą byłam w
Dobra.
Ja już...
Test,
środku! <laughs>
O.
test
Czas iść na
<laughs> Byłaś!
zawiasów przeszedł pomyślnie.
górę.
Tak.
Boże.
Cofło mnie.
No za dużo w środku to tam
A tu co to za drzwi?
Hmm.
nie ma jeszcze.
O. Nie, nie ma nic, są tylko skrzynki i piecyki na samym dole, a tak to pięterka.
Trzecie.
Puste.
No to ja nie mam nic z domu.
Jezus,
To
O, jeszcze tu są jakieś schody.
cofło mnie.
powiedział ten, co...
Znowu mnie co?
Powiedział ten, co u mnie narzekał na twardą sofę.
No ja nie... Aha, ja też miałem, no tak.
Ale się wnerwię za chwilę.
<laughs>
Au!
No, a ty nie masz w ogóle nawet sofy.
Jak to nie?
Bo u mnie na...
Na dole są.
No, była na dole. Z kwiatkami.
Oj.
Z kwiatkami nawet.
No.
Dirtem.
I podwójne
Wyjście na dach tu jest.
Kwiat?
poddasze. O, no, wy, nada... No można i tak.
Dwie godziny się męczyliśmy z Radziem, żeby tutaj trawę doprowadzić.
Dokładnie. No może nie dwie godziny, ale jednak trzeba było na dole czekać, aż trawa dojdzie.
Co, zapomnieliście komendy, tak?
Ludzie. No.
Aha, tak.
I dwie godziny czekaliście.
Wstyd się przyznać, ale komentarz.
Anelin, masz gościa w domku.
Dobra.
Przy domku.
A ty już u mnie w domku jesteś?
Nie, ale widzę z dachu Radzia.
<laughs>
Kogo? Ty tam widzisz? Gdzie jest mój domek?
Ręce to schody.
<laughs> A zapomniałem.
Zombie.
Oj.
Zapomniałem, zapomniałem, gdzie mam domek.
Ciekawe, czy tam skoczę.
Może będziemy zwiedzać w dzień,
Nie.
Jest, jest, jest.
co?
Ałaj.
Brawo.
Fuck!
Brawo, to było mo... Miły się rozsypał, nie?
No bo nikt nie powiedział...
Bum.
Spoko.
Nikt nie powiedział, że za Radzia domkiem jest ten.
I, i to...
Jest yy, bajorko tylko na jedną kratkę.
I to najlepsze jest to, że w wodzie się rozsypał.
Nie rozsypałem się, bo nie
Tu jest zejście do
Jestem
wiedziałem.
Tu jest magiczne wejście.
głodna.
domku Anelina.
Oliwia?
No wbijajcie. Ja na końcu wbiję.
Cio?
Ja się wspoję pokazać, co tam jest.
Jesteś głodna? Tak?
Jestem głodna.
To stój.
Tu powinieneś zrobić jakąś
Tak.
Bardzo ładny.
spadywnię szybką.
Jezu, myślałam, że to jest lawa.
No jest,
Jezu, creeper!
tam jest lawa.
Ziutka ucieka!
Oj.
Ajdź.
No
Yy...
Oj.
poszło.
Kurde, czy wy każdego w domku musicie rozwalić, tylko nie u siebie?
No i oj.
Om, niam, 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 niam. Niam, niam, niam.
Ej, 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 ja rozwaliłem u siebie.
Oczywiście u siebie nie można rozwalić.
Dużo nie poszło.
Oła.
Muszę zmniejszyć widoczność, bo...
Świ- świętej pamięci ziutka
Nie wcale.
No.
tu leży. Tu leży
Leżała, dobra.
Trułam się i dlatego się
świętej pamięci ziutka.
Tak, tu jest wejście do mojego domku.
najadłam.
Zuzanna. Z głosem harczącym.
Tak, Anelin się osadził w kanionie.
Ale
Tak.
To jest taki...
zobacz, Krzyku, jak w domu się czujesz normalnie.
No bo czemu by nie?
Tak, nie wiem od czego zacząć.
Oj.
Pa, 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 pająk
No
No i tu jest wejście do
jaskiniowy.
wszędzie dookoła chodźcie, tu.
domku.
Gdzie jest oliwka? Mam piecyki.
To nielegalna hodowla.
O, zobaczcie, cała ściana piecyki.
Ja na, ja na balkon
Dobrze.
Marihuany chyba.
dotarłem.
Tak, to piecyk. No i czekaj. O.
Tu, o, tutaj już
Piecykarnia.
Co
Są
słyszycie nawet, co tutaj jest.
tam zboże?
piecyki.
Tu jest...
Oj. Są piecyki, jest impreza.
Tu mam zwierzątka. Zwierzyniec. Creeper! No w pizdu, skąd on się tu wziął, jak jest oświetlone? Cholera jasna, skąd on się wziął, jak jest oświetlone?
Farma.
Nie.
Miły! Musiałeś,
Co?
Y, jakieś przejście.
musiałeś!
Ale co miły?
Ja będę naprawiał teraz cały domek.
Przecież ja już byłem za tobą.
Tu jest wejście na górę.
Ty.
Do górnego piętra sypialni.
Anelin.
Co wybuchło?
Ty masz tutaj hodowlę kri...
A,
Nawet mi nie mów, ja tam
Tutaj co chwilę
idę stąd.
nawet nie wejdę.
wybucha.
Endermany.
Skąd to się bierze? Ale skąd to się bierze, jak tam oświetlone jest?
Idę stąd, bo tu się, tu się zło dzieje. Nie jest oświetlone,
Jezu.
Skąd to się bierze, jak tam
skoro ci się
Tutaj mamy
oświetlone są
spawnują.
magazyn.
Tak.
serwisy psychiczne?
Ale masz tu imprezę.
Jeszcze powiedz, że ja spawnuję ci te, te moby, nie? Może.
Pool party.
Czy ja mówię, że...
Tak. Je, jedyna ziutka, jedyna ziutka normalna po prostu chodzi, kameruje i opowiada.
Też łażę, tak.
Tak.
Bo ja przeżywam, że dwóch domku już prawie nie mam.
O. Tutaj mają kurczaczki, owieczki, zwierzyniec ma, świnki, endermany, krowy.
Dziura taka. Jeden... Ja pierd...
Jajko.
No i...
<laughs> Ała!
No.
Nie bziutki.
Który mnie...
Nie ma to ziutki.
Ej!
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on
Łe.
No i to by było na tyle.
jest? Gdzie on jest?
Tak.
Tak, to by było na tyle w jego domku.
Jezu!
Po moim
No, jeszcze tutaj nie byłem.
Zostaw mnie.
domku już jest, było mi...
Zostaje domek oliwki.
A nie, byłem. To co to jest? A, to są skrzynki.
Teraz tylko pozostaje nic innego mi się iść powiesić.
No cześć.
O, cześć miły.
Hmm.
Dobra, kolej...
Czanki mi się tak nie ładują. Tak fest trochę.
Ojoj. Kurde, gdzie jest? A, tu jest wyjście, okej.
Co się dzisiaj dzieje?
Dobra, i wyjście jest tą samą, tak, tą samą drogą. Kogo domek? Oliwki, tak? Został.
Jezu.
Hmm?
Wait for me, wait for me.
Domek?
Najpierw muszę znaleźć wyjście.
<laughs>
Dobra, ja czekam do góry.
Domek to jest coś dziwnego.
Coś dziwnego.
Ty, Anelin, czemu masz takie dziury w domku?
<laughs>
Nie wkurwiaj mnie.
Ty geju jeden.
A ty znowu z tymi gejami?
Geniusz.
<laughs> No wiesz.
Bez cycków jest, to musi sobie jakoś radzić.
Jestem. Jestem.
Dobra, a Ziutka gdzie jest?
No wgoń się.
Yy, Ziutka już tu koło, już jest, idzie do oliwki.
Ja idę.
Ziutka już popyla tam.
Już pędzi.
No.
Ziutka nie za szybko?
Ty, owca na...
Nie. O, i tu będzie to oliwki.
Jajko.
Dobra, jedę za Oliwką, bo Oliwka wie chyba gdzie ma chatę.
Tak, olwiki.
Olwiki, domek Olwiki.
Oj, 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 oj. No. Tu jest, to znaczy, no.
Jezus, jakie lagi są znowu.
Oliwki. Miejsce. Tutaj ma pieska i łóżko?
Ła. Jest gejuszko?
Gdzie piesek? Piesek, piesek, ja chcę pieska, ja chcę pieska, ja chcę pieska, ja chcę pieska.
Gdzie łóżko, gdzie łóżko, gdzie łóżko?
A dobra, już widzę, gdzie jest domek.
Nie, tam nie ma pieska, miły, zostaw go.
Jest tam piesek.
Zostaw go, piesku.
Zwierzątka.
Miły lubi
Zostaw.
Widziałem, widziałem.
pieski.
Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy?
Miły lubi pieski.
Zabijać.
No i jeszcze domeczek z ławeczką i
Magazynę!
Magazyn.
stolikiem. Nie za dużo <laughs> tego, ale, ale no, skromno i ładnie.
Tak.
Oj, zapasy ładne widzę.
Kwiatki.
O, ale mam laga.
No to to by było na tyle. Dziękujemy, było miło. A teraz wypad z naszego Cribsa.
M T V Crips. Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Minecraft Cribs M T V.
Skromnie, ale ładnie.
Dobra, jeszcze ja nie byłem w środku, ale tutaj farma jest chociaż. I magazyn.
I
No.
Boże.
magazyn. Ała.
Magazyn.
Magazyn.
Szmec... Jak to było? Zapomniałem już.
<laughs>
Eins Magazyn! Powiedziałbym, jak jest motyl po niemiecku, ale nawet tego wymówić nie potrafię.
No i
A, trakto, a traktora to już w ogóle nie wypowiem.
Czołg jeszcze był.
Znaczy, nie, czołg, a właśnie był czołg, bo ja nie pamiętam, jak był czołg.
Nie wiem.
No, pancer coś tam.
Panzerkampfwagen. Czy jakoś tak.
No, coś takiego.
Dobra, to to było na tyle, nie?
Tak, tutaj tak. Kończymy, to były wszystkie nasze domki, one jeszcze pewnie będą modyfikowane i tak dalej.
Tak.
Zwłaszcza mój, muszę go naprawić.
Oczywiście, na pewno.
<laughs> Zobaczycie to jeszcze.
Ja, ja będę, ja będę miał autofarmę obok domku, ha, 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 a wy nie.
A ja muszę najpierw naprawić i dowiedzieć się, skąd te moby się pojawiają u mnie w domu.
A ja idę się schować.
Wy będziecie zwykłe banany i będziecie mieć, będziecie mieć zwykłe farmy, a ja będę banan Chiquita i będę miał autofarmę. Ha.
Chiquita.
Banan.
<laughs> Bananita.
Dobra, kończymy, tak?
Chiquita. Tak.
No.
I oto tym optymistycznym, dobra, nieoptymistycznym domkiem kończymy dzisiejszy odcinek.
Ziutka, kończ. Zaczęłaś, to kończ.
Tak. To pa pa wszystkim.
Z hałasem, z drabinkami.
Pa, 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 pa.
Cześć.
Pa pa.
Pa.
Cześć. Pa, pa.